Cześć, Papa's Cheeseria To Go, odcinek 58. Cluck and Onion. W sumie wezmę to na dzisiaj. Wezmę to, będzie z tego więcej gwiazdek. Ciekawe, jaka jest naklejka. Prezent dla Yui. A naklejkę zobaczymy, jak odpalę dzień. To start. Grimy, ale biała jesteś. Chyba się za ducha przebrała Grimy. Ona jest tak biała. Po drugiej stronie ulicy, tam w ciemności stał ktoś. Ale nie zdążyłem się przejrzeć, więc nie rozpoznałem, kto tam stoi. To będzie dla was zadanie napisać mi, kto tam stał po drugiej stronie ulicy. Chlebek. Lizel. A właśnie naklejka. Pewnie z tą. A nie, to jednak nie. Kluk Onion, tylko Draxon ma dostać Lobster Chunk. Aha, Lobster Chunk, no tak, Lobster Chunk to jest ten nowy składnik. To ma dostać... Kto to miał dostać? Nie, tu to było. Aha, Draxon, dobra. Sos, bekon, surówka, pomidory, sos. Surówka, pomidory.
Pomidory były, teraz sos. Ok. Wysypiemy, może zaraz przyjdzie zamówienie, to będzie można frytki wstawić. Ok. Zioła. R. Perfekt. Coily. Jak zwykle nie sprawdziłem i zadzwoniło. Albo mogłem przyspieszyć i co? Nie zrobiłem tego. Coily będzie miała brąz. Ona codziennie ostatnio przychodzi. I to przez to, że lubi Halloween. Okej, i to ona ma ten nietypowy zwyczaj, że zamawia dwa składniki takie same. Coily. Ry i bekon. Rita. Kluk onion. Kluk and onion. Tu jest ten. Potem są okrągłe serki. I jest cebula i kurczak, nie? Jedno z łatwiejszych zamówień specjalnych, bo na przemian. Okej, kręcone. Dwójkę w sumie wydam. Lizel. Perfekt, perfekt. Mamy na razie perfekcyjne dwa zamówienia. Cebula i kończymy z tym dużym zamówieniem. Mogę tylko przyspieszyć albo zrobić drugie kluk onion.
Okej. Idealnie. O, tu jeszcze. Przyspiesz. Świetnie. To mi nie będzie teraz nic dzwonić przez chwilę. Będzie Cloak and Onion? Nie. Jak Willow to nie. Szóste będzie Cloak and Onion. I raczej zamówienia specjalne są z pomarańczowym dzwonkiem, no to nie będzie problemu. Tylko jedyne co to będą zamówienia zamienione kolejnością. Piąte i szóste. Wafle. O. Ketchup. Ok, teraz o to. Ale nie, to jest później. Najpierw to. Teraz to. To jest to Lobster Chunk, które ma dostać Draxon. Dzisiaj takiego klienta nie było. Ok, to mogę teraz to do wydania uszykować. Świetnie. Przyspiesz to. Ok, wydaj to. Perfekt. Jakie frytki? Peggy? Kręcone. Kręcone frytki, bo to jest czwórka. I kręcone frytki do szóstki. Ok, pokrojone. Mogę to wydać. Rita. Perfekt. Same perfekty się sypią, ładnie. Same perfekty, no coś pięknego. Jeszcze jedno zamówienie. Rondy.
Udaje mi się nie psuć build i innych. A frytki na końcu wychodzą ideolo. Okej, wyciągaj to. Kręcone frytki do szósteczki. Tutaj siódemeczka. Ja najpierw zrobię dla Rondy, żeby już mieć wszystkie kanapki, a potem będę wydawał. Surówka i bardzo fajnie, bo zaraz obok jest kanapka. A raczej chleb z serem. No w sumie to też może być nazwane kanapką. Połowa kanapki. Połowa kanapki kanapką. Chleb z serem, nie? Perfekt. Zwykły chleb z serem raczej też może być nazwany kanapką. Jak uważacie inaczej, to się wypowiedzcie. Piątka to Willow. Okej, to perfekcyjny dzień chyba wyjdzie. Jeszcze tylko Ronda. Jeszcze tylko Ronda i będzie pewnie perfekcyjny dzień, co? Okej, to frytki na talerz. Surówka, czy co to jest? Teraz bekony. I to są bekony z czekoladą, nie? Tak. Ronda. I perfekcyjny dzień. 58. 58 dzień perfekcyjny. Tak, perfektnie. Wszystko wyszło na stówkę. Setka, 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 setka i setka. <laughs> To mi się podoba. Wam na pewno też. O, jeden punkcik i byłoby 1200. Ale już tego punktu dzisiaj zdobyć nie mogłem. No, zdobyłem wszystkie punkty, jakie mogłem. Maksymalną ilość punktów zdobyłem, nie? Korona, szal, koszulka, spodnie i buty.
Spodnie są te. Szal. Korona. I w sumie nie było nic więcej. Zaliczone przy pierwszej próbie. Dziewiąta, nie? Tak, dziewiąta gwiazdka. Nie ma tutaj mniejszej ilości gwiazdek jest równe 9. Tyle powinno być i tyle jest. Do następnych odcinków. Cześć.